Czekaj. Gdzie ja mam tu?
Rzeki. Pierdziele.
Następny przystanek Piłsudskiego Skwer Sybiraków.
No to trzeba dać na YouTube'a, nie? <laughs> Nie, ale...
Tu już jest wyżej, nie? Już nie ma tyle wody. Rondo, a zobaczycie jak będziemy tonąć na tamtej ulicy.
Ale grubo. Dobrze, że mam te sandały.
Patrzcie teraz, widzicie? Teraz będziemy tonąć.
Jo. Fale normalnie na wodzie są.
O matko.
Serio? Tak jeszcze nie widziałem.
Może naprawdę Odra wylała.
Nie widziałem tyle wody w Nowej Soli. Przecież zatopione są piwnice, nie? Ja mam tu wysiąść, ale...
Taczki zdjęła. Taczki zdjęła i te No.
Pan jedzie, pan jedzie dalej. No serio.
Ale ja chcę... A najbliżej Kaszubskiej gdzie będzie?
No.
Będziemy wracać zaraz.
Kurde.
Masakra!
Ekstra.
Jezu, jaka masakra! Masakra! Pan przyjeżdżasz teraz przez Matejki, co nie? Czy no mógłby mnie tam pan wysadzić?
Tak, tak.
Miałabym bliżej do domu.
Pod Kauflandem. Pod Kauflandem.
Mm, No
O, to ja wysiądę koło pan.
Ech, Na Matejki miałabym bliżej do domu.
Ale nie mamy przystanku.
No wiem.
Wszystko okej.
Wiem, niestety.
O, tu się da iść.
Trzy tysiące to kosztuje.
Ale teraz jedziemy wyżej, a za chwilę znowu zjedziemy koło ZUS-u i znowu będziemy mieć taką tą.
Mas, no.
No ja wiem.
Masakra.